Biegiem czasu życie przestaje być proste. Nie jest tak łatwo, jak mogłoby się wydawać. wydawać. Oj nie, ciągnie do hajsu, a jak nie ma ciągnąć. Skoro go nie ma, nie możemy przecież ciągle udawać, wydawać. że jest dobrze. Nie ma zapasu sił chęci, zaczynamy się różnić. Przestajemy na tych samych falach nadawać. Wydaje się nam, że wiemy, co się święci, a to sprawia, że ręce zaczynają nam opadać. Dla jednych życie na ziemi to piekło. Dla drugich to wymarzony Eden Mimo, że docenuję, jeszcze daleko szczęśliwy jestem Że jak na razie dotąd doszedłem Lata uciekają jak piasek przez palce Cieszę się, że mogę powiedzieć kocham cię, tacie i matce Zaciśnięto mam pięść dla tych, co w ciągłej walce Dla tych, którzy odeszli w górze dwa palce O, nie łam się, będę... Cię dobrze, wiem łatwo powiedzieć. Ale lepiej mieć nadzieję niż siedzieć i nic nie mieć. Chciałbyś nie wiedzieć, a najlepiej zniknąć. Mam klucz na ciebie, choć naprawimy wszystko. Choć naprawimy wszystko. Naprawimy to, naprawimy to, naprawimy to. Naprawimy to, tak, byśmy mogli znowu budować, Naprawimy to, tak, byśmy mogli zacząć od Nieważne jak jest źle, a to że mamy w sobie nadzieję i myśli też Przeżyjemy bo, weźmiemy w ręce życie, zaczniemy budować od podstaw A jak się zjebie coś, naprawimy to Nieważne jak jest źle, a to że mamy w sobie nadzieję i myśli też Przeżyjemy bo, weźmiemy w ręce życie, zaczniemy budować od podstaw A jak się zjebie coś, naprawimy by nam tu mogła nadzieję odebrać Bo nie znacie wcale man, że nie możemy czasem przegrać By potem wygrać, po upadku stać, żyć dalej cieszyć się tym, co masz chłopaku Lepszyć medale Nie zawsze wspaniale jest w życiu, a w naszym państwie szczególnie To całe zamieszanie to test Jak mamy tu przeżyć to przeżyjmy wspólnie Razem tu, zdecydowanie więcej działamy gdzie, radem z Zasypują nam głowę, bo każdy chce Żyć jak król, zapominając społeczeństwo yeah, Nie idź pan w nie mówiąc cóż O człowieczeństwie żyjemy w kraju Gdzie naprawić coś jest ciężko Ale damy radę, pomału koleżko, uwierz w to Wpadłeś w siedła, bo ktoś narobił bydła Tak bywa, czas na to by ty złapał za skrzydła, nieważne jak jest źle. A to, że mamy w sobie nadzieję i myśli, te przeżyjemy, bo weźmiemy w ręce życie. Zaczniemy budować od podstaw, no jak się zrobi coś, naprawimy to. Nieważne jak jest źle, a to, że mamy w sobie nadzieję i myśli, też przeżyjemy, bo weźmiemy w ręce życie. Zacznijmy budować od podstaw, no jak się twój zepsuje Mam wiarę, że wszystko mogę zmienić. Połączy to, co nas dzieli, do czego chcemy łatwiej osiągnąć wspólnie.